Dobra, jestem. Upierniczę tutaj jedną, <laughs> jedną lamelę z tego, z, spod spodu i, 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 i będzie po, po krzyku, kurde, bo i tak i tak mam je podniesione albo obniżone mniej więcej do tego poziomu. <clears throat> No to jedną jak upindolę, to się nic nie stanie. No nic, no wszystko się, wszystko co najlepsze dla fury. Dobra, postaram się to, kurde, zaraz wywalić. Wolałbym załatwić, ale to wiem, że z tym to będzie motyw taki, musiałbym biegać tam, kurczę, gdzie mają używane te, znaczy wymianę okien. <clears throat> Prosić, błagać, a tak to i tak i tak mam całość podniesioną do góry. Eee, całość tam do jakiegoś momentu to, to, to jedna lamela różnicy nie zrobi, a tym bardziej, że to jest skompresowane. Ono i tak i tak ta ostatnia leży na, na dole, to tam lacha z tym. I no dobra, to jak podejmę decyzję, no to, no to wtedy wezmę ją, utnę.